Cześć, nazywam się Magdalena i witam Cię bardzo serdecznie w pierwszym odcinku podcastu Projekt Tektura. Od serca do ducha. Jak to wszystko się zaczęło. To będzie ciepła i prawdziwa opowieść o tym, jak coś, co miało być tylko prostym zajęciem dla często chorującej córki, stało się przestrzenią twórczości, duchowości i kobiecej przemiany. Projekt Tektura powstał niepozornie, z potrzeby serca. Był czas, kiedy w żłobku moja córeczka Marysia często chorowała i zostawała ze mną w domu. Infekcja jedna po drugiej. Zwyczajne zabawki szybko jej się nudziły, a ja, jako mama, szukałam czegoś więcej niż tylko sposobu na przetrwanie dnia. Pragnęłam dać jej coś, co pobudzi wyobraźnię, rozbudzi kreatywność, a jednocześnie pozwoli nam spędzić wspólny czas w mądry, czuły sposób. Takie chwile tworzą wspomnienia na całe życie. Nie lubię chodzić po sklepach, więc większość rzeczy zamawiam online, a to oznaczało jedno – sporo tekturowych kartonów. I właśnie to te kartony stały się naszym skarbem. Na początku były wyklejanki, plastelina, bibuła. Maria się angażowała, śmiała, tworzyła, a ja czułam, że na nowo wracam do swojego dzieciństwa. Zrobiłam dla niej tekturowe autko, kreatywne, proste zabawki, potem organizery na kredki z rolek po ręcznikach papierowych. Z tych prostych zabaw zaczęły się rodzić pierwsze projekty. Dla koleżanek Marysi zorganizowałam dwa warsztaty rodzinne. Dzieci i ich rodzice tworzyli tekturowe anioły, wyklejając im skrzydełka z wacików kosmetycznych. Śmiech, twórczość i wspaniała radość. To był istny balsam dla duszy. Wieczorami po pracy i codziennych obowiązkach siadałam do swoich projektów. Tektura stała się moją art-terapią. Tworzenie mnie uspokajało, relaksowało, dawało odskocznię, radość i poczucie sensu. Tak powstała moja pierwsza lampa, Megadom z tektury. Możecie ją zobaczyć na stronie projektu Tektura. Dobre słowa i pozytywne reakcje na kolejne projekty dodawały mi skrzydeł. Z czasem zaczęłam inwestować w narzędzia, rozwijać techniki, malować, utwardzać. Tektura stawała się coraz bardziej trwała i fascynująca. Jak moje marzenia. Zrozumiałam, że w tej pospolitej materii jest coś niezwykłego.
Bo przecież tak jak zwykły karton w rękach twórcy może stać się oryginalnym i unikatowym projektem, tak nasze serce w rękach Boga może przejść proces uzdrowienia, przemiany i odrodzenia. Co działo się we mnie również podczas prac z tekturą, kiedy zatapiałam się w twórczy proces tworzenia przy słuchaniu wartościowych konferencji. W 2023 podczas rekolekcji na Górze Świętej Anny przyszło mocne natchnienie. Miałam napisać książkę. I pomimo zdziwienia otoczenia napisałam. Wieczorami, po kawałku. Nadałam jej tytuł Tekturowe serce. To moje osobiste świadectwo, jak Pan Jezus uzdrawiał moje serce. Okładkę zrobiłam sama, oczywiście z tektury. Serce z ranami i otworem w kształcie puzla, które symbolizuje fakt, że w każdym sercu jest taka pusta przestrzeń, którą może zaspokoić jedynie Boża miłość. To był przełom. Cały projekt Tektura zawierzyłam Maryi w Niepokalanowie. Wtedy zrozumiałam, że cała dotychczasowa tekturowa działalność to już nie tylko zwyczajne projekty handmade, to głębsza misja. W duchu tej misji powstawało coś bardzo osobistego i potrzebnego. Duchowe konsultacje SOS. To nie są zwykłe rozmowy. To bezpieczna, pełna empatii, dyskretna przestrzeń, gdzie kobieta może opowiedzieć swoją historię, zrzucić z serca ciężar i doświadczyć czułej obecności, nie tylko mojej, ale przede wszystkim Boga. Spotykamy się online przez Messenger lub Discord w atmosferze pełnej zaufania i modlitwy. Każda z kobiet, która przychodzi, niesie swój ból, pytania, pragnienie bliskości z Bogiem, a ja jestem po to, by tylko towarzyszyć. Podczas duchowych konsultacji nie daję gotowych rozwiązań. Słucham, modlę się z Tobą, pomagam spojrzeć głębiej. Razem próbujemy usłyszeć Jego głos w Twojej historii, odkryć kierunek, bo Duch działa tam, gdzie jest serce otwarte i pytające. To przestrzeń dla kobiet, które czują się zagubione, ale coś w Tobie wciąż wierzy. Ma przeczucia i pytania, które nie dają spokoju. Chcą zrozumieć, co Bóg może przez to wszystko mówić, które potrzebują duchowego towarzyszenia, delikatnego i prawdziwego. Kilka miesięcy wcześniej zaczęłam prowadzić również wieczory uwielbienia w Łodzi, w każdą trzecią niedzielę miesiąca u karmelitów bosych przy ulicy Liściastej. To czas modlitwy o żywe serce, gdzie dzielimy się wdzięcznością, modlimy się o uzdrowienie i wylewamy przed Panem wszystko, zarówno radości, jak i nasze niemoce i zranienia.
Prosimy o owoce Ducha Świętego. Świadectwa uczestniczek pokazują, jak bardzo Chrystus dotyka serc właśnie tam. Dzieje się to na miejscu, jak i również przez internet. Nagrań możecie posłuchać na YouTubie. W marcu 2024 roku zawierzyłam projekt Tektura po raz kolejny Matce Bożej i wszystko zaczęło przyspieszać. Dzięki zaskakującemu splotowi zdarzeń, a raczej Bożej reżyserii, trafiłam do boskiego biznesu. Tam zaczęła się nowa przygoda, nauka wiedzy biznesowej, wiary we wciąż kreującą się misję, marzenia o balu w eleganckiej sukience, które spełniły się szybciej niż myślałam. Dziś po roku intensywnej pracy w Klubie Boskich Liderek czuję ogromną wdzięczność. Wiem, że to wszystko prowadzi mnie dalej, ku moim projektom, ku głębszej misji. Dlatego kontynuuję to, co zaczęło się w domowym salonie z tekturą i kredkami. Dziś zapraszam Cię do tej przestrzeni, do miejsca, gdzie sztuka spotyka się z wiarą, gdzie kobiece serce może odpocząć, otworzyć się na Boga i zostać przemienione. Przed nami jeszcze wiele. Biżuteria z tektury, bajki o tekturowej Gabrielce, podcasty i blog osobisty, które będą kontynuacją tej drogi, ale to już w kolejnych odcinkach. Jeśli to, co usłyszałaś, poruszyło Twoje serce, zostań z nami na dłużej. Zasubskrybuj Projekt Tektura na Instagramie i Facebooku, by otrzymywać inspirujące treści, informacje o kolejnych wydarzeniach i zobaczyć, jak z Bożym prowadzeniem powstają kolejne projekty skierowane do kobiet. Zajrzyj też na YouTube, gdzie znajdziesz modlitwy, nagrania z wieczorów uwielbienia oraz kolejne odcinki podcastów. A jeśli potrzebujesz wsparcia duchowego, rozmowy, modlitwy, pamiętaj, że są dla Ciebie otwarte drzwi duchowych konsultacji SOS. Szczegóły znajdziesz na moich profilach społecznościowych i stronie internetowej www.projekttektura.pl. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że słuchasz. Dziękuję, że współtworzysz tę drogę. Obserwuj Projekt Tektura po kolejne inspirujące treści. Pozdrawiam Cię serdecznie. Magdalena, Projekt Tektura. Od serca do ducha.